Dzisiaj Halloween. Hucznie odprawiane w Stanach Zjednoczonych, przywędrowało i do nas, do Europy. Z tej okazji chciałabym dzisiaj w tym podcaście poruszać się w tym temacie. W temacie święta Halloween. Można powiedzieć, że Halloween jest wesołym świętem, pełnym przybieranek, zabaw i makijaży. I mimo sceptycznie nastawionej części Polaków, generalnie coraz więcej ludzi w Polsce obchodzi to święto. Dzisiaj na tapecie będą królowały czarownice. Chciałabym pokrótce przedstawić historię czarownic, a później zaprezentować historię pewnej Polki, jak już się zapewne domyślacie, oskarżonej o czarnoksięstwo. Czarownice to osoby zajmujące się czarną magią, jak sama nazwa może wskazywać. Zdolności do czarnoksięstwa nabywały poprzez podpisanie umowy z szatanem. Wiara w czary w mniejszym lub większym stopniu występowała w religiach pozachrześcijańskich. Na naszych terenach słowiańskich występowała też postać wiedźmy, często teraz utożsamiana z czarownicą. Jednak wiedźma to kobieta parająca się ziołolecznictwem, medycyną i przyrodą. I do połowy dziewiątego wieku wiedźmy nie były odbierane w sposób negatywny. Dopiero w wyniku ekspansji chrześcijaństwa i piętnowania rytuałów ludowych wiedźmy zaczęto oskarżać o czary. Stąd połączenie z czarownicami. Polowanie na czarownice trwało od końca czternastego do połowy osiemnastego wieku. Procesy o czary w Polsce rozpowszechniły się w szesnastym wieku i z doniesień wynika, że skończyły się wcześniej niż w innych rejonach. Polska generalnie uchodzi za państwo bez stosów, ale i u nas zdarzało się palenie czarownic. Większość oskarżonych o czary stanowiły kobiety, gdyż uważano, że są one bardziej niż mężczyźni podatne na wpływy szatana. Zastanawiając się, jak doszło do przekonania ludzi w uwierzenie w czarownice, należy pamiętać, że żyli oni wówczas przez lata indoktrynowani i zastraszani piekłem.
Herezją było wówczas zaprzeczać w istnienie czarownic i czarów. Czarownicom przypisywano takie winy jak paktowanie z diabłem, utrzymywanie z nim stosunków seksualnych oraz z demonami przybierającymi ludzkie postaci, sprowadzanie przeróżnych chorób, śmierci, impotencji, niepłodności, klęsk żywiołowych, niszczenie plonów i kradzieże. Jednym z najgorszych oskarżeń były zabójstwa za pomocą magii i gromadzenie się na sabatach. Przed poddaniu torturom często golono oskarżonym włosy na głowie i reszcie ciała, bo wierzono, że zaklęty jest w nich diabeł. Oskarżonych poddawano również próbom, na przykład znanej próbie wody. Polegała ona na wrzuceniu oskarżonej do wody, która zazwyczaj nie szła na dno, co świadczyłoby o jej niewinności, gdyż w ówczesnych czasach w modzie były szerokie, obfite suknie, które utrzymywały kobiety na powierzchni. Uważano w takiej sytuacji, że diabeł chce pomóc oskarżonej i nie pozwala jej zatonąć. Jedną z oskarżonych o czary była Sydonia von Borck. Urodziła się ona w tysiąc pięćset czterdziestym ósmym roku w zamku w miejscowości Strzmiel. Wywodziła się z rodu rycerskiego, słowiańskiego pochodzenia. Była też najmłodszą z trójki rodzeństwa. W wieku młodzieńczym przeprowadziła się do Wołogoszczy, gdzie poznała syna księcia Filipa, Ernesta Ludwika. Sydonia i Ernest byli rówieśnikami. On był dobrze wykształconym i obytym w świecie człowiekiem. Uchodził za jednego z najbardziej inteligentnych książąt Rzeszy Niemieckiej. Ona zaś posiadała nieprzeciętną urodę i inteligencję. Szybko połączył ich gorący romans, a książę obiecywał wybrance rychły ślub. Mimo że ślub tych obojga byłby mezaliansem, to jednak Sydonia uwierzyła w jego zapewnienia. Ernest jednak po czasie ugiął się pod naporem swojej rodziny i odrzucił plany poślubienia Sydonii. Sydonia, zraniona i upokorzona, opuściła szybko Wołogoszcze i przeklęła cały ród Gryfitów, gdy dowiedziała się o ślubie Ernesta z księżniczką brunszwicką. Ponoć przepowiedziała wtedy, że nie minie pięćdziesiąt lat, a wyginie ród Gryfitów. Ponownie osiedliła się w Strzmielach i po śmierci swojego ojca opiekę nad nią i jej siostrą objął ich brat, Ulrich. Jednak ich wzajemne stosunki nie układały się pomyślnie, a brat chciał odebrać siostrom prawo do majątku.
Za zrzeczenie się praw do spadku Ulrich miał wypłacać Sydonii i Dorocie dożywotnią rentę, a w razie ślubu ofiarować należyty posag. Obietnica jednak stanęła pod znakiem zapytania po ślubie Ulricha, gdy Sydonia i Dorota nie mogły dojść do porozumienia ze swoją bratową. Zostały one zmuszone do wyprowadzki do Marianowa, gdzie przerobiono klasztor na zakład dla bogatych panien. Relacje Sydonii i współmieszkanek nie były najlepsze, gdyż współmieszkanki poznały szybko kłótliwą i roszczeniową postawę Sydonii. Zachowywała się dziwnie, co budziło zainteresowanie. Prawdą było, że Sydonia czuła, że nie ma nic do stracenia. Odrzucona przez księcia i rodzinę, pozbawiona majątku i głosu, postanowiła pomścić swe krzywdy. W wyniku zakładania coraz to nowych spraw w sądzie, ciągłych konfliktów i agresywnego zachowania odwróciły się od niej współmieszkanki. Zaczęły one oskarżać ją o zaniedbywanie praktyk religijnych oraz okazywanie radości z powodu śmierci przedstawicieli rodziny książęcej. Wykazywała też ponoć brak pokory wobec przeoryszy. Sydonia w odwecie skierowała do księcia Franciszka wielokrotne skargi na współlokatorki. On, aby je rozwiązać, skierował do Marianowa Jobsta von Borcke, starostę szackiego i krewnego Sydonii. Podczas przesłuchań przeorysza Agnes Kleist, siostra Anna von Appenberg i Katarzyna Lutzmann oskarżyły Sydonię o kontakty z czarownicą Wolde Albrechts i o to, że ona również jest czarownicą. Zeznania te spowodowały uwięzienie Woldy, która nie chcąc zeznawać, została poddana torturom. Dwa dni później przyznała się do winy oraz wyznała, że Sydonia brała aktywny udział w czarach, a także, że razem za pomocą czarów pozbawiły życia Furtiana i marianowskiego pastora. Po zeznaniach tych Jobst von Borcke doprowadził do konfrontacji Woldy i Sydonii, po której nałożył na krewną areszt domowy. osiemnastego listopada tysiąc sześćset dziewiętnastego roku książę Franciszek polecił uwięzić Sydonię oraz przewieźć ją do Szczecina na zamek w Oderburgu, aby przeprowadzić wobec niej proces inkwizycyjny. Wolde Albrechts, zwana także Grubą Wolde, to również ciekawa postać tej historii. Wolde zajmowała się zielarstwem, a na życie zarabiała dzięki wróżbiarstwu i żebractwu.
Była kobietą o złej sławie, gdyż utrzymywała kontakty z cyganami, z którymi podróżowała w młodości. Znana była również z rozwiązłego życia oraz wiadomo było, że posiadała nieślubne dziecko. Na zamku w Waterburgu Sydonię osadzono w wieży czarownic. Było to miejsce, gdzie często w takich sytuacjach umiejscawiano kobiety oskarżone o czarnoksięstwo. Chwilę później, bo czwartego grudnia tysiąc sześćset dziewiętnastego roku, książęcy oskarżyciel przedstawił jej siedemdziesiąt cztery artykuły oskarżenia. Natomiast obrońca Sydonii w odwecie przedstawił aż sto trzydzieści dwa artykuły obrony, to jest świadczące o jej niewinności. Kolejnym etapem było przesłuchanie pięćdziesięciu świadków, które trwało od siódmego grudnia tysiąc sześćset dziewiętnastego roku do dwudziestego pierwszego lutego tysiąc sześćset dwudziestego roku. Świadkowie potwierdzili, że Sydonia czarami spowodowała śmierć członków rodziny książęcej oraz innych osób. Równolegle w czasie trwania procesu Sydonia von Borcke złożyła skargę na klasztor w Marianowie, ponieważ nie otrzymywała należnych jej pieniędzy, aby mogła w więzieniu opłacić swoje utrzymanie i honorarium dla swojego obrońcy. W tych czasach, będąc w więzieniu, trzeba było płacić za swój pobyt. Rodzina musiała opłacać utrzymanie w więzieniu. W innym wypadku skazany prawdopodobnie umarłby z głodu. dwudziestego ósmego lipca tysiąc sześćset dwudziestego roku orzeczono, że Sydonię należy poddać torturom. Jednak z uwagi na jej pochodzenie chciano ją nakłonić, by jednak sama dobrowolnie przyznała się do winy. Nie zrobiła tego i dopiero podczas tortur przyznała się do wszystkich zarzucanych jej czynów. Ale tego samego dnia odwołała wszystko, co powiedziała. Kilka dni później powtórzono przesłuchanie i tortury i siedemnastego sierpnia Sydonia już bez tortur potwierdziła swoje winy. Wszystkie akta sprawy zostały przekazane sądowi ławniczemu w Szczecinie, który wydał wyrok skazujący na spalenie na stosie. Jednak ze względu na to, że Sydonia była pochodzenia szlacheckiego, wyrok złagodzono do ścięcia, a w następnej kolejności zalecono, by spalić zwłoki na stosie. pierwszego września tysiąc sześćset dwudziestego roku nastąpiła egzekucja na placu przed Bramą Młyńską w Szczecinie, czyli na dzisiejszym Placu Żołnierza. Cała rozprawa została udokumentowana na ponad tysiąc stron, które do dziś w wersji oryginalnej można znaleźć w Greifswaldzie. Uważa się, że prochy Sydonii wrzucono do pobliskiej Odry lub według innych źródeł pochowano na średniowiecznym cmentarzu Biedoty.
Co roku pierwszego września w miejscu jej egzekucji składana jest róża, by upamiętnić tę zbrodnię. Gdyby podsumować tę historię, można powiedzieć, że życie Sydonii to ciągłe procesy z bratem i spory rodzinne. Procesy te stały się w końcu motorem dla jej życia. Jej frustracja i prawdziwa natura ujawniła się w czasie jej osadzenia w klasztorze w Marianowie. Zraziła do siebie ludzi wokół niej, urzędników, dwór książęcy i krewnych. Postawa ta sprawiła, że podczas procesu nie mogła liczyć na żadne wsparcie. Z dzisiejszej perspektywy szkoda nam kobiety skazanej na śmierć za coś, co tak naprawdę nie istniało. Jedynym jej grzechem była kłótliwa natura oraz życie w spirali procesów. Ale czy w sumie robiła źle? Została odrzucona przez miłość swojego życia, co przypuszczam długo wisiało na językach ludzi. Została pozbawiona majątku i wyrzucona z domu. Po śmierci siostry też nie dostała po niej swojej części. Brat, mając obowiązek pochować siostrę, imał się tego. W Sydonii narastała frustracja i bunt. Była silną kobietą, ale bez sprawczości we własnym życiu. Zdana na wątpliwą łaskę brata, tułała się po świecie i jedyne co miała, to niestrudzona według niej walka o swoje. Można powiedzieć, że była niezłomną kobietą. Za to zginęła, okryta hańbą, torturowana, zmuszona do wyznania winy, która z dzisiejszej perspektywy jest absurdem. To musi być straszne być oskarżonym o coś, czego się nie zrobiło i wiedzieć, że zaraz się za to zginie. Coś okropnego. Na dzisiaj to już koniec. Powstał właśnie mój pierwszy podcast. Jestem bardzo ciekawa, co sądzicie. Czekam na waszą opinię w komentarzach. Dziękuję i do usłyszenia.